Siemanko. Siemanko widzowie. Dzisiaj jedziemy ogólnie. Dzisiaj on... Co się dzieje? Dzisiaj ogólnie on zostaje. No ja go nie lubię. <laughs> Tak, ja go nie lubię, więc ja go zostawiam. Ty, Freeman, no nie, ja nie chcę zostać sam. Ja go nie lubię, on mnie wkurzył normalnie. On mnie normalnie wkurzył. Dlatego jedziemy. O kurde. Wow. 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 Dr. Freeman! Jeśli chcesz pojechać dalej, to ciebie ostrzegam, że będzie wojna. No, jak to? Tak, będzie wojna. Czekaj, otworzę ci. Naprawdę, Dr. Freeman, lepiej uważaj. Dobra. Nara! Dobra, widzowie, nie wiem, co oni tam mówili. Kurde, chyba już wiem dlaczego. Czy wy to słyszycie? O kurde! Ło, uważać! Ło. Wow. Lecimy!
Jezu. Co tu się stało? Dobra, ja stąd jadę. Sorry, ja stąd jadę. Ja jadę do innego lasu. Nara. Ja jadę do innego lasu, widzowie. Ja nie chcę tutaj być. Oni za mną biegną? Ja normalnie nie chcę być tu. Ja po prostu nie chcę. No nie biegną za mną. Kurde! Nie mogę normalnie jechać. Dobra. Dobra. Nie biegną za mną? Nie no, co? Co ja gadam w ogóle? Oni nie mają już aż tyle sił jak żołnierze. <gasps> O nie! O kurde. Jest zamknięte. Oni chyba wiedzieli, że ja chcę uciec. <gasps> To co ja teraz zrobię? Dobra. Dobra, widzowie, więc jedziemy. Dobra. O kurde, zombiaki. Ło, ile to jest? O! Dobra, jadę tam teraz.
Pyk, pyk. Ja słyszę. Ktoś atakuje, nieważne. Dobra. Pyk. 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 O! O! Co jest? O! O kurde! Nie!